Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku będę sprawdzała miejsca polecane przez Książula. Za mną jest ta słynna miejscówka, czyli rurki z kremem. Ten pan prowadzi swój biznes od 40 lat, więc słuchajcie, muszę przetestować tą miejscówkę. Pół roku temu Książulo dodał film, w którym właśnie pokazał te słynne rurki z kremem, czyli z bitą śmietaną, które ponoć są niesamowite i są bardzo polecane. W dzisiejszym odcinku przetestuję też o wiele, wiele więcej, także zostańcie ze mną do końca, bo będzie się naprawdę działo. I ja dzisiaj wypełnię swój brzuch pysznym jedzeniem, który jest oznakowany właśnie przez Książula znakiem Muala. Sprawdźmy, czy dalej te restauracje są tak dobre. Fajną robotę robi Książulo, dlatego dzisiaj sobie to przetestujemy i może właśnie dzięki też mojemu filmowi dowiecie się o tych fajnych, fajnych miejscówkach. Jeżeli macie jakieś kolejne, to koniecznie mi je polecajcie w komentarzach. Dzień dobry, czy ja mogłabym poprosić też właśnie takie rurki? Poproszę może też 5 na początek, dobrze?
Proszę bardzo.
Super.
Czy do rączki, czy zawijamy?
A do rączki, bo od razu sobie zjemy. I niesamowite jest to, jak pani szybko robi te rurki i że to jest takie proste i tutaj faktycznie w tym lokalu nie ma nic poza rurkami. To jest tak słynna miejscówka tylko z jednym produktem. A czy dużo się zmieniło? Może nam pani powiedzieć, bo na pewno pani słyszała właśnie, że tutaj był pewien youtuber, który się nazywa Książulo. Dużo się zmieniło u państwa w lokalu od momentu, kiedy był?
No tak, bardzo wzrost obrót, bardzo dużo mamy nowych klientów, którzy kupują, bardzo im smakują i wracają do nas, a na tym nam najbardziej zależało, prawda?
O, dziękuję. O, no to super. To zaraz przetestujemy. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Mam rurki z kremem, oczywiście się nie opanowałam i wzięłam od razu dwa, żeby móc zjeść. Sprawdźmy, czy to jest właśnie takie dobre, jak wszyscy mówią. Ej, no dobra. Wiecie, co mi to przypomina? Moja babcia robiła takie rurki, jak byłam mała i w ogóle są też takie wafle przewijane z bitą śmietaną i totalnie to jest ten smak. A jakby takie wafelki były we wszystkich lodach, to by było coś niesamowitego. Ten wafelek tu robi taką robotę, wiecie? Nie jest to takie słodkie. I tutaj zgodzę się z Książulem, że idealnie jest wyważona ta rurka, że nie jest za słodka, jest taka pyszna i człowiek się nie ogranicza i chce zjeść tego więcej. I tak faktycznie jest. Coś czuję, że na jednej rurce się nie skończy. Sprawdźmy jeszcze, czy nadal tutaj widnieje oznaczenie Muala. Jest! Nie ściągnęli, także jest tutaj Muala. Mnie zinfluencerował, także dajcie znać, czy wy również zostaliście złapani tym, żeby sprawdzić i przetestować te miejscówki z jego Muala listy. A to jest jedna tylko z kilku miejscówek, które się na niej znajdują. Chodźcie, zobaczymy te kolejne. Słuchajcie, jesteśmy na drugiej miejscówce. Jest to Chińczyk. Miejscówka również oznaczona odznaką Muala. Specjalnie na poczet tego odcinka przyjechałam do Warszawy, żeby wam pokazać te miejscówki, także idziemy sprawdzić, czy nas zaskoczy ten Chińczyk polecany przez Książula. Tutaj postaram się zamówić dokładnie to samo, co on jadł i co polecał, bo wiadomo, jedni lubią to, drudzy lubią tamto, ale ja chciałabym dzisiaj sprawdzić, czy mi posmakują właśnie te dania, które on polecał, które on stwierdził, że są na liście Muala. <laughs> Także sprawdzamy. Po pierwsze, Sajgonki. On testował tutaj sajgonki, ja mega lubię sajgonki, więc mogę być tutaj odpowiednim testerem właśnie tego dania. I dodatkowo chrupiący kurczak. Też mega lubię chrupiącego kurczaka. I kiedyś w ogóle chodziliśmy z Karolem do takiego chrupiącego kurczaka do chińskiej restauracji jeszcze przy Galerii Bonarce. Teraz już tego nie ma. Kiedyś tam była przepyszna ta chińska restauracja. Chętnie wrócę myślami do tego dania. I jeszcze kulki. Akurat to jest coś, czego ja nigdy nie próbowałam, więc jestem ciekawa, jak mi posmakuje. W pierwszej kolejności poczęstowali nas taką herbatką miętową, jeszcze ze świeżymi liśćmi mięty, więc jest super. Akurat trafiliśmy na dostawę i wychodzą panowie, którzy faktycznie są, widać, że są innej narodowości, więc wydaje mi się, że też faktycznie ta kuchnia będzie tutaj z takiego prawdziwego zdarzenia. Teraz jest godzina 11:30, to jest naprawdę wcześnie, jak na zapełnioną już połowę restauracji, także zapowiada się dobrze. Na pierwszy rzut idą sajgonki. Wydaje mi się, że sajgonki po prostu trzeba jeść rękami. Są mega chrupkie. Paradoksalnie nie czekaliśmy długo na te dania i naprawdę przyszły szybko i nie wiem, czy trochę właściciele wyczaili, że tu jesteśmy, że jesteśmy z kamerą, ale właśnie bardzo zwracają na nas uwagę. Widziałam, że z herbatką nie tylko szli do mnie, tylko też właśnie do innych stolików, więc to na pewno na plus. Dobra, testujemy, bo naprawdę jest to bardzo gorące. Pierwszy raz jem chyba sajgonka z mięsem, bo zazwyczaj jadłam te warzywne sajgonki. Ta panierka jest mega fajna, taka chrupka. Zobaczcie, jak ta sajgonka jest przepakowana. Zazwyczaj te sajgonki często nawet jak się spotyka w restauracjach jakichś chińskich, to są o wiele mniejsze i są mniej wypełnione tymi wszystkimi składnikami. Tu faktycznie tych składników jest mnóstwo. To jest, słuchajcie, z warzywami sajgonka, ale też wege, czyli pewnie z tofu i jest moim zdaniem nawet lepsza niż ta z mięchem. Spróbuję trzecią, zobaczymy, czy trzecia będzie się też różniła czymś. Ta już w ogóle jest mięso. Ale zarąbista. Ej, dobra, to jest mega dobre, ale ja już nie mogę doczekać, aż spróbuję to, co leży przede mną. Patrzcie na to. Chrupiący kurczak z ryżem, surówką i sosem. To jest prawdopodobnie sos słodko-kwaśny. Dobra, muszę tak zrobić. Coś czuję, że będzie mega dobre. Uwaga. Nie wiem, czy wam kiedyś mówiłam, ale ja ogólnie staram się nie jeść innego mięsa niż kurczak i w ogóle mięso jem bardzo, bardzo rzadko. Ale jednak czasami jak możesz sobie iść na takiego kotlecika u mamy, u babci, to to naprawdę jest dobre, więc staram się nie robić sobie czegoś takiego, że mam stuprocentowe jakieś ograniczenia, czyli w ogóle jestem wegetarianką, ale też staram się jakby znacznie unikać tego mięsa, ale to wygląda naprawdę dobrze. No, ta panierka. To jest kurczak. O Jezus, ale to jest dobre. Z tym sosem. Ale szczerze, ten kurczak bardzo przypomina ten właśnie, o którym wam mówiłam, na którym byłam z Karolem właśnie w Krakowie. On był tak idealnie chrupiący, też był taki właśnie. No nie no, nie stracili na jakości, mega dobre to jest. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale naprawdę, no mega, mega dobre. Przejdźmy do kolejnej, ostatniej propozycji tych kulek. Nigdy czegoś takiego nie jadłam. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Specjalnie celowo nie patrzyłam, z czym to jest i się nie dowiadywałam, o co chodzi z tymi kulkami, żeby mieć taką live tutaj ocenę. Aha, to będą chyba po prostu kulki z kurczaka takie.
Ale smak się trochę różni. To jest w ogóle z wiórkami kokosowymi. Bardzo dobre, dziękujemy serdecznie. I ten pan jest mega śmieszny, cały czas tu chodzi i chce słyszeć, co my mówimy, czy ocenimy dobrze, czy ocenimy źle. I taką czuję presję na sobie, ale nie, szczerze mówiłam, że faktycznie dobra. I to jest w ogóle zabójcza porcja jak na jedną osobę. Ten kurczak to jest porcja naprawdę dla takiego chłopa, żeby się najadł, żeby miał pełną porcję po prostu wielką dla siebie. Dla mnie to jest za dużo i chętnie się podzielę. Przy stacji benzynowej, no to jakbym miała do wyboru, czy zjeść hot doga ze stacji, czy iść sobie na pyszne chińskie jedzonko, tutaj wybór jest prosty. Po filmie Książula to tutaj dużo osób przychodzi?
W soboty, niedzielę ciężko się w ogóle dostać.
Tak? Taki full?
Piątek, sobota, niedziela to jest.
Ale bardzo dobra.
Jest.
Gratulacje. Jestem teraz pod kolejną miejscówką, a jest nią Bar Waga, który znajduje się zaraz za tymi schodami. Ta miejscówka, czyli Bar Waga, również została oznaczona tym znakiem Muala. Z tego, co słyszałam, to ci właściciele nie wiedzieli, o co chodzi, oni sobie ściągnęli w ogóle ten znaczek, ale to jest w ogóle taka miejscówka, w której pani robi takie domowe, domowe obiady. Dosyć nietypowo, wygląda to tutaj, jakby się naprawdę czas zatrzymał. Zobaczymy, jak będzie w środku. Jestem bardzo ciekawa, bo jednak nie ma co ukrywać. Obiadki u babci, u dziadka, to są naprawdę przepyszne obiadki. Chyba każdy je wspomina najmilej, najlepiej. Także jak możemy się cofnąć na chwilę do tego miejsca, to ja chętnie. Jest znaczek Muala, bo Książulo tutaj wrócił, wytłumaczył, o co chodzi i jest to oznaczenie, co jest bardzo ważne, bo jednak po tym mamy potwierdzenie, że faktycznie to jest coś, co Książulo potwierdzał. Śmiejemy się trochę, że to jest trochę jak gwiazdki Michelin, tylko że polska wersja. <laughs> Także lecimy testować to pyszne jedzenie. Dzień dobry. Mamy takie pytanie, czy my możemy u Państwa sobie tak zjeść coś pysznego?
Mogą Państwo zjeść, tylko my po prostu robimy w tej chwili. To po kolei robimy catering. Jakieś kotleciki możecie zjeść.
A no to pewnie. Dobra, mogą być kotleciki.
Ale trzeba czekać, kochana, no.
A ile będzie trzeba czekać?
No na razie robię catering, to jest godzina na pół do drugiej muszę mieć catering. Schabowe będę smażył.
O, czyli kiedy możemy u Pani zjeść?
No możecie to zjeść, no to samo zrobię, jak chcecie.
No to dobra, to zjemy. A pytanko jest takie, czy my możemy sobie tutaj nagrać u Państwa, że sobie zjemy?
Na YouTubie to już to Książulo był.
No właśnie, i my teraz sprawdzamy, czy te miejsca, co on polecał, to po prostu takie pyszne, jak on mówi.
Sprawdziło, proszę pani, <laughs> to się w głowie nie mieści.
No właśnie, jak ja widziałam, że tutaj po prostu teraz kolejki pani ma i że w ogóle co tu się dzieje.
To proszę bardzo, usiądźcie, damy wam coś do picia.
O, ekstra.
Jakiś napój.
Zawsze w domu u babci leżała kola na stole. Ketchup, kola na stole i wykałaczki. To jest podstawa. I kwiatki, żeby były świeże. Pan testuje?
No.
Tak? O, no i ekstra. Co razem zjemy. Lubi ludzi. Fajny jest. A jakie jest pana ulubione danie?
Kurde, nie wiem. Stroganoff chyba.
Jak chcecie kobiety, zupa jarzynowa. Jak chcecie zupy jarzynowej?
No pewnie.
Stroganoff.
Jarzynowa najlepsza. Ale super. Czyli zjemy tą słynną jarzynową. A ja jeszcze jak jechałam autem i dzisiaj sobie sprawdzałam te dania, które tam były w tym jego odcinku, to sobie mówię tak, o Jezu, zupka jarzynowa, by była zupka jarzynowa. I akurat idealnie trafiliśmy, że jest zupka jarzynowa. A tu jest tak, że jest po prostu danie dnia i nie macie ustalone, co w danym momencie sobie zjecie. Tylko co pani przygotuje.
Pani mi dała jeszcze chlebek do zupy, to jest takie słodkie, że słuchajcie, normalnie nam pokroiła tą bułeczkę i można jeść taką właśnie zupkę i maczając sobie chlebek w niej. Ej, normalnie aż paruje. Wie pani, co jest takiego, co wyróżnia to miejsce? Że idąc do normalnej restauracji, każdy siada przy osobnym stole i jest po prostu sam.
Sami klienci tak prosili. W tamtym barze na Ogrodowej były osobno stoły. Tam była integracja, tam były korporacje.
I oni zostawili te stoły i takich.
I oni tak są do tej pory.
No i tak właśnie o to chodzi, że my byliśmy nawet zmuszeni gadać z tym kolegą, co tutaj przed chwilą był i to jest fajne, że normalnie się tutaj ludzie integrują.
I pomyśleli, że tak jest dobrze. No właśnie.
Tak było.
No.
Nie rozlejcie. Kelnerem jest też. Obsługiwał wszystkich prezydentów, łącznie z królową Elżbietą. Wykwalifikowany wszechstronnie.
Ale właśnie o to chodzi. Na przykład uważam, że ta praca jest bardzo niedoceniana. Patrzcie, ile tu jest warzywek. To nie jest woda po prostu z kilkoma warzywkami, to jest mnóstwo warzyw. No, taka prawdziwa zupka jarzynowa. O, tak się robiło. A szczerze, mega dobre. Super, bardzo dobra zupka. To jest prawdziwa jarzynowa zupka.
Trzeba nas oglądać.
Nawet w Australii ten film był. No.
Naprawdę?
Tak, w Australii, w Chicago, wszędzie był.
Tak. Wszędzie był. W Warszawie trzy kina miały.
Nie w Warszawie. No Warszawa to...
Ostatnia prelekcja była w kinie Muranów. Cała sala była ludzi, ale już parę lat temu. 11 rok to jest w Krakowie. Mamy statuetkę. To jest film na wrażliwość społeczną. My gramy główne role z moim mężem, pozostali to tak to leciało. Scenariusz jest nasz. I on nam, Kuba Maciejko jest reżyserem, ale nie dał nam scenariusza. To jak było, tak było. Z życia wzięte.
Ej, ale szczerze, to jest w ogóle super miejsce, jak ludzie są tutaj sami w Warszawie. Wiecie, tęsknią za rodzinką i nie mają takiego właśnie poczucia, że mają kogoś znajomego, to tu mogą sobie przyjść na jedzonko i też zawsze pani coś zagada. To jest takie super, nie? Że tak się czuję, że jak w takim właśnie domku. Fajnie. Dobra, uwaga, znalazłam ten film. Grażyna i Misiek prowadzą na warszawskiej Woli mały interes, bar z obiadami na wynos. Codzienność urozmaicają sobie rozmowami ze szczyptą ironii, okraszanych sensacjami z tabloidowej prasy. Ej, mocny to jest właśnie ta okładka. To jest normalnie na Filmwebie. 6,7 gwiazdki.
A widzę,
O, ale kotlet. Super. O, i zrobiła mi pani te kopytka?
tak, dałam. Ja go się podzielcie nie.
Super. Dziękuję bardzo, oczywiście, że się podzielę.
Jak nie będziecie jedli chleb, bułkę, to ja schowam.
Nie. Widzicie to?
Jeśli chodzi o zupę, zupa leżała.
Jak to wygląda? Jakie to jest wielgachne, ale miałam taką ochotę na te kopytka.
I oni mają kotlet schabowy z gruszkami.
O ja. Proszę państwa, kopytka, proszę bardzo. Ja w ogóle lubię, jak jest tak dużo, dużo, dużo masła. A pierwszy raz dostaję kopytka do kotleta. I zobaczcie, tutaj jest świeża cebulka, pomidorek, sałateczka, mizeria. Mizeria i kotlet to jest nierozłączne duo. Zgadzacie się? Albo ziemniory. Słuchajcie, nawet jak pani jeszcze tutaj je upa. Co tu dużo gadać. Wszystko jest bardzo dobre, ale ja bym wolała oddzielnie kopytka i tutaj na przykład do tego kotlecika mięsko z ziemniaczkami. I bardzo doceniam to, że są świeże warzywka, że zobaczcie, cebulka, pomidorek, takie wiecie, czuć, że jesz nie jakieś takie szybkie danie, tylko serio czekaliśmy na to danie trochę. Zjedliśmy jak książulo. Doświadczyliśmy tej samej atmosfery, myślę, że nawet lepszej. Trzeba przyznać, że przez te kilka tygodni no nic się nie zmieniło.
Ja bym poprosiła burrito z wołowiną.
Dobra, jak ostre chcesz? Od 1 do 10 jest skala.
O kurde, to może 3?
Dobra.
Jest tutaj normalnie taki typowy meksykański klimacik. Są takie właśnie serduszka, jakieś takie talerze, tego typu rzeczy. To jest akurat taki fajny znak rozpoznawczy. Jest, uwaga, oznaczenie Muala. Słuchajcie, mam już to słynne burrito. To jest burrito z wołowiną, to samo właśnie, co testował Książulo, także będziemy je testować. Ja je testuję tutaj w lokalu, bo zauważyłam, że są miejsca. Dzisiaj oblegany jest najbardziej ogródek, także ja jestem zadowolona, że tutaj znalazło się miejsce i możemy na spokojnie przetestować to burrito, które jest, słuchajcie, jeszcze cieplutkie i przyszło po 2-3 minutach. Naprawdę ekspresowo je zrobili i jest naprawdę bardzo napakowane i ładnie pachnie. Dobra, testujemy. I jeszcze mogę wam powiedzieć, że ja nie jestem jakąś super fanką meksykańskiego jedzenia. Przetestowałam najlepsze meksykańskie, jak byłam na Bali, bo tam jest mnóstwo fajnych restauracji, ale czas przetestować też tą warszawską opcję. Ej, dobra. Cieszę się, że wzięłam opcję ostrości 3 na 10, bo pani specjalnie mnie zapytała, jaką chcę ostrość, a i tak czuję, że to jest trochę ostre, więc jak ktoś lubi ostre, to może sobie to zamówić 10 na 10 i naprawdę to wypali mu dosyć konkretnie buzię. Git, to jest dobra, ale jeżeli chodzi o wszystkie opcje, no z każdym kęsem jest jeszcze lepsza. Jest dużo dodatków, zobaczcie, jak ta tortilka jest przepełniona. Nie rozumiem do końca tego, co się tutaj znajduje i to chyba bym wyeliminowała, ale wszystko poza tym jest naprawdę mega dobre. Mój brzuch dzisiaj już jest full, mimo tego, że dzieliłam się jedzeniem ze wszystkimi, a jesteśmy tutaj 4 osoby. To naprawdę, słuchajcie, to co zamówiliśmy starczyło spokojnie na nas, żebyśmy się najedli. Ale powiem wam szczerze, że z wszystkich miejscówek, które dzisiaj odwiedziłam, to jednak chyba ta miejscówka najmniej mnie urzekła, mimo tego, że burrito jest dobre. Ale może to wynikać po prostu z tego względu, że jednak ze wszystkich kuchni, które dzisiaj testowaliśmy, z wszystkich potraw, to po prostu do meksykańskiego jedzenia jestem najmniej przywiązana. Trzeba przyznać, wszystkie miejscówki zdały test Muala, jak to można powiedzieć, i faktycznie wszystkie potrawy, które dzisiaj testowałam, były dobre. Nie było coś, co mi nie posmakowało albo jakaś kontrowersja. Wszystkie były naprawdę top, top, top. Także potwierdzam, że te miejsca są dobre i bardzo dziękuję Książulo za polecenie tych miejsc i chętnie odwiedzę też jakieś w Krakowie. Także jeżeli będziesz coś testować i będziesz chciał coś oznaczyć znaczkiem Muala, to koniecznie daj mi znać, bo chętnie przejdę się i zrobię z tobą test. A wy dajcie znać, jaką restaurację z dzisiejszych, które pokazałam wam w odcinku, chcielibyście odwiedzić. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!